Od strachu do wiary. Pierwszy krok do zmiany twojego życia. Przez wieki brzmiała opowieść, uniwersalna narracja przekraczająca czas i przestrzeń. To historia każdego z nas. To historia, której teraz słuchasz, historia twoich kroków po zatłoczonych ulicach miast czy poszukiwań odpowiedzi w cichej ciszy gór. To historia o strachu i wierze, dwóch niewidzialnych siłach, które prowadzą każdą naszą decyzję, każdy krok i każdy oddech. Od momentu, gdy się budzimy, aż do chwili, gdy zamykamy oczy na sen, stajemy twarzą w twarz z tymi dwiema przeciwstawnymi rzeczywistościami. Strach mówi nam, że nie jesteśmy wystarczający, że porażka jest nieunikniona, że świat na zewnątrz jest wrogim miejscem. Wiara natomiast szepcze coś innego, często trudnego do usłyszenia. Mówi nam, że możemy przekroczyć swoje ograniczenia, że niemożliwe staje się możliwe, że przyszłość kształtuje się według naszych marzeń. Wyobraź sobie człowieka imieniem Thomas Edison, który po tysiącach niepowodzeń oświetlił świat żarówką elektryczną. Wyobraź sobie młodego człowieka imieniem Walt Disney, zwolnionego z pierwszej pracy za brak wyobraźni. Pomyśl o Abrahamie Lincolnie, który przegrał wiele wyborów i zdawał się skazany na zapomnienie. Ci ludzie, podobnie jak wielu innych, którzy zostawili ślad w historii, nie byli odporni na strach. Odczuwali przytłaczający ciężar porażek, dręczące wątpliwości, jednak jednocześnie objęli wiarę, nie ślepy optymizm, ale świadczący i celowy akt wiary oparty na jasnym widzeniu tego, czego chcieli osiągnąć. To właśnie ta wiara wyniosła ich ponad granice narzucone przez strach, zmieniając zwykłych ludzi w architektów nowych światów. Być może zadajesz sobie pytanie, jak ja, ze wszystkimi moimi wątpliwościami, strachami i emocjonalnymi ranami, mogę znaleźć tę drogę? Jak mogę zrobić pierwszy krok, gdy wszystko wydaje się tak niepewne? Odpowiedź zaczyna się od jednej prostej decyzji. Postanowienia, że strach nie będzie już moim przewodnikiem. Wyboru, by iść naprzód pomimo wszystkich głosów wewnętrznych, które krzyczą o poddaniu się. To właśnie jest ten pierwszy krok. Krok, który oddziela tych, którzy żyją według okoliczności, od tych, którzy kształtują własne przeznaczenie. Nie jest to łatwy krok. W rzeczywistości może to być najtrudniejszy krok, jaki kiedykolwiek podejmiesz. Ale jest to również najważniejszy krok, ponieważ otwiera drzwi do nowej rzeczywistości. Rzeczywistości, w której strach nadal istnieje, ale już nie kontroluje twojego życia. Aby w pełni zrozumieć moc tej transformacji, musimy zbadać naturę samego strachu. Strach nie jest tylko przejściową emocją, jest starożytnym systemem przetrwania, zakorzenionym głęboko w naszym istnieniu.
Na początku ludzkości strach był niezbędny. Ostrzegał nas przed drapieżnikami, popychał nas do szukania schronienia i pomagał unikać śmiertelnych zagrożeń. Jednak dziś, w świecie, w którym lwy i tygrysy zostały zastąpione terminami, spotkaniami i oczekiwaniami społecznymi, strach często staje się naszym największym wrogiem. Zniekształca nasze postrzeganie, powiększając małe wyzwania do rozmiarów nie do pokonania. Paraliżuje nas, przekonując, że każde ryzyko jest zbyt duże, każda zmiana zbyt niebezpieczna. I powoli odbiera nam zdolność do marzeń, ale oto uwolniająca prawda. Strach nie jest absolutny. Nie musi nas dominować. Wręcz przeciwnie, może zostać przekształcony w paliwo dla naszej podróży. Gdy to zrozumiesz, dzieje się coś magicznego. Zaczynasz postrzegać strach nie jako przeszkodę, ale jako wskaźnik. Za każdym razem, gdy odczuwasz strach, wskazuje on na coś ważnego, coś wartego dążenia. Jeśli boisz się rozpoczęcia nowego projektu, zmiany kariery, wyrażenia swoich uczuć czy założenia firmy, nie oznacza to, że powinieneś się poddać. Wręcz przeciwnie, oznacza to, że dotykasz czegoś znaczącego, czegoś, co może zmienić twoje życie, a może nawet życie innych. Wyobraź sobie na chwilę, że postanowiłeś stawić czoła temu strachowi. Wyobraź sobie, że jesteś gotowy iść naprzód, nawet jeśli twoje ręce drżą, a serce wali jak młotem. Co się wtedy stanie? Tutaj wkracza wiara, druga strona monety. Wiara to nie tylko przekonanie, że wszystko będzie dobrze. Jest to coś dużo głębszego. Wiara to pewność, że niezależnie od wyniku rozwijasz się, uczysz się i przemieniasz. To zaufanie, że każdy krok w nieznane przybliża cię do prawdziwego siebie. A ta wiara nie bierze się z niczego. Jest pielęgnowana, wzmacniana i utrwalana poprzez codzienne myśli, postawy i działania, które są zgodne z twoją wizją. Ta wizja właśnie nadaje kształt wierze. Bez jasnej wizji wiara jest jak statek bez kompasu, dryfujący bez celu po burzliwym morzu. Dlatego kolejnym krokiem w twojej podróży jest dokładne określenie, czego naprawdę chcesz osiągnąć. Nie mówię tutaj o mglistych marzeniach czy płytkich ambicjach. Mówię o czymś konkretnym, namacalnym, mierzalnym. Zapytaj siebie, co naprawdę chcę osiągnąć, kim chcę być, jak chcę wpłynąć na świat wokół mnie. Te pytania mogą wydawać się proste, ale mają moc ujawnienia głębokich prawd w twoim wnętrzu. Zapraszają cię do zagłębienia się w swoje wnętrze, do odkrycia celu, który bije w twoim sercu. A gdy w końcu znajdziesz tę wizję, dzieje się coś niezwykłego. Staje się ona siłą napędową, energią, która pcha cię naprzód nawet wtedy, gdy zmęczenie próbuje cię powalić. Staje się latarnią morską, która oświetla twoją drogę w najciemniejszych nocach. Ale oto sekret. Sama wizja nie wystarczy.
Musi być wsparta dyscypliną, dyscypliną codziennego działania, wytrwałością nawet wtedy, gdy wyniki nie pojawiają się od razu, nauką z błędów i korygowaniem kursu bez utraty kierunku. Dyscyplina to mięsień, który przekształca wizję w rzeczywistość. To fundament wiary i narzędzie kontroli nad strachem. Pamiętaj o Andrew Carnegie, którego wizja imperium przemysłowego została wsparta latami ciężkiej pracy, precyzyjnego planowania i strategicznych współpracy. Pamiętaj o Steve'u Jobsie, który zobaczył potencjał technologii do zmiany życia i poświęcił całe swoje życie, aby urzeczywistnić tę wizję. Ci ludzie nie byli superbohaterami. Mieli strach, wątpliwości i porażki, podobnie jak my wszyscy. Ale wiedzieli, że kluczem do pokonania tych przeszkód jest ich zdolność do pozostawania wiernym swojej wizji, dzień po dniu, rok po roku. Więc co zrobisz dzisiaj? Jaki będzie twój pierwszy krok w kierunku twojej wizji? Może coś małego. Napisanie listy celów, rozmowa z kimś, kogo podziwiasz, nauka nowego tematu. Albo może coś większego. Porzucenie niezadowalającej pracy, inwestycja w stare marzenie, stawienie czoła skomplikowanej relacji. Wielkość kroku nie ma znaczenia. Ważne jest, że go robisz, bo każdy krok, jakkolwiek mały, tworzy pęd, a ten pęd z czasem staje się nie do powstrzymania. Ale jest jeszcze jedna rzecz w tej podróży, której nie można ignorować. Wdzięczność. Wdzięczność jest klejem, który łączy wszystkie te elementy. Strach, wiarę, wizję, dyscyplinę. To uznanie, że nawet w najtrudniejszych momentach zawsze jest coś, za co warto być wdzięcznym. Może to być lekcja z porażki, szansa na nowy początek, wsparcie przyjaciela, albo po prostu fakt, że żyjesz. Wdzięczność zmienia nasze perspektywy, uczy nas widzieć ukrytą wartość w trudnościach, piękno w niedoskonałościach, możliwości w wyzwaniach. Gdy pielęgnujesz wdzięczność, dzieje się coś zdumiewającego. Strach zaczyna tracić swoją moc nad tobą. Nie znika całkowicie. Strach zawsze będzie obecny, ale przestaje być centrum twojego życia. Staje się tylko jedną dysonansową nutą w większej symfonii, chwilową chmurą na nieskończonej błękitnej niebie. Natomiast wiara staje się silniejsza, rozszerza się, wypełniając miejsca, które wcześniej zajmował strach. Staje się twoim stałym towarzyszem, najbardziej wiarygodnym sprzymierzeńcem. W tej podróży odkryjesz również inną ważną cechę – adaptacyjność. Świat ciągle się zmienia, a ci, którzy mają sukces, to ci, którzy potrafią dostosować się do nowych realiów.
Pomyśl o Henry Fordzie, który rewolucjonizował przemysł motoryzacyjny dzięki linii montażowej. Pomyśl o Elonie Musku, który ciągle odnawia swoje firmy, aby sprostać nieoczekiwanym wyzwaniom. Adaptacyjność nie oznacza rezygnacji z twojej wizji. Oznacza znalezienie nowych sposobów jej realizacji, dostosowanie metod bez kompromitowania zasad. I oczywiście jest odporność, zdolność do podnoszenia się po każdym upadku, kontynuowania marszu, nawet gdy droga wydaje się nie mieć końca. Odporność nie oznacza braku porażek, oznacza uczenie się z każdej porażki, czerpanie mądrości z każdego błędu, przekształcanie każdej klęski w cenne lekcje. To przypomnienie, że to, co cię definiuje na końcu, to nie liczba upadków, ale liczba podniesień. Ta podróż transformacji nie jest ani szybka, ani łatwa. Wymaga odwagi, cierpliwości i determinacji, ale jej nagrody są olśniewające. Każdy krok w kierunku wiary, każde zwycięstwo nad strachem, każdy moment wdzięczności, każda nauka dodaje nową warstwę do twojego życia. Twoje życie staje się bogatsze, głębsze i bardziej znaczące. I stopniowo zaczynasz dostrzegać, że strach nie jest już twoim wrogiem, jest tylko nauczycielem, przewodnikiem, który prowadzi cię do następnego etapu twojego wzrostu. Więc oto jesteśmy u szczytu tej narracji. Słuchałeś historii wielkich postaci, które pokonały strach i objęły wiarę. Rozmyślałeś nad rolą strachu w twoim życiu i przemieniającą mocą wiary. Teraz twoja kolej. Jaką historię chcesz opowiedzieć? Czy będzie to historia strachu, samozadanych ograniczeń i odłożonych marzeń? Czy będzie to historia wiary, odwagi i niezwykłych osiągnięć? Jeśli wybierzesz drugą opcję, a wiem, że możesz to zrobić, pamiętaj, że pierwszy krok został już wykonany. Tak, pierwszy krok to właśnie ta decyzja. Świadomy wybór, że strach nie będzie już dyktował kierunku twojego życia. Od tej pory każdy następny krok będzie kontynuacją tego wyboru. Każde wyzwanie, z którym się zetkniesz, będzie okazją do wzmocnienia twojej wiary. Każdy sukces, którego doświadczysz, będzie dowodem, że jesteś zdolny do więcej niż kiedykolwiek przypuszczałeś. A gdy dotrzesz do końca tej podróży, bo tak będzie glorious końcówka, obejrzysz się wstecz i zobaczysz coś zdumiewającego. Zobaczysz, że strach, który kiedyś wydawał się nie do pokonania, zmienił się w niezłomną wiarę. Przeszkody, które wydawały się nie do pokonania, stały się stopniami do sukcesu. Osoba, którą stałeś się, jest większa niż ta, która rozpoczęła tę podróż. Dlatego teraz zapraszam cię do podjęcia tej decyzji. Wybierz wiarę, wybierz rozwój, wybierz transformację. I co najważniejsze, wybierz wiarę, że możesz zmienić swoje życie.
Bo w końcu to nie okoliczności definiują cię, ale wybory, które podejmujesz każdego dnia. A każdy wybór, jakkolwiek mały, ma moc zmiany wszystkiego. To jest twój moment. To jest twój czas. Pozwól, aby strach przekształcił się w wiarę i obserwuj, jak twoje życie zmienia się w sposób, którego nigdy byś nie wyobraził sobie jako możliwe.